Czy darmowe autostrady to przykrywka na niekompetencję? Zniesienie opłat za autostrady oznacza, że kierowcy pojazdów o dopuszczalnej masie całkowitej do 3,5 tony nie będą musieli za nie płacić. A to z kolei uchroni przed odpowiedzialnością autorów nieudolnego systemu e-TOLL.
Jarosław Kaczyński, prezes Prawa i Sprawiedliwości, zapowiedział, że kierowcy samochodów osobowych przestaną płacić za przejazd autostradami najpóźniej w styczniu 2024 roku. Decyzję łatwo można wprowadzić w życie w przypadku autostrad państwowych, dosłownie z dnia na dzień. Sytuacja jest bardziej skomplikowana na odcinkach koncesyjnych. Tutaj trzeba najpierw skutecznie przeprowadzić negocjacje z koncesariuszami. W każdym razie nieskuteczny system e-TOLL przestanie być zmorą polskich kierowców. Zostaną oni zwolnieni z obowiązku podania z góry czasu podróży i konkretnej trasy przejazdu.
W roku wyborczym to dosłownie wszystko można obiecać, ale z drugiej strony zastanawiam się, skoro autostrady mają być bezpłatne, a fundusze europejskie nie są nam potrzebne w tym kraju, no to co będzie, kiedy na tych pięknych, nowych polskich autostradach pojawi się pierwsza dziura? Z czego ona będzie łatana?
Z funduszu drogowego, który funkcjonuje w naszym kraju. Nie wiem, jak on będzie funkcjonował po zwolnieniu z opłat, bo należy zwrócić uwagę, że to, co powiedziałeś na początku, że jest rok wyborczy.
No właśnie.
I dla mnie jest to działanie populistyczne, bo jeżeli chcemy rzeczywiście walczyć z inflacją, obniżać koszty, to powinny być zwolnione przejazdy samochodów ciężarowych, które dostarczają towar do naszych sklepów.
Zdecydowanie, oczywiście.
A my, zarabiając pieniądze, jeżeli będę chciał się przejechać autostradą 2, 3 razy, czy nawet 4 razy w roku, to ja zapłacę za nią. Ale to nie będzie podnoszenie kosztów. Obniżenie znaczne kosztów związanych z przejazdem samochodów ciężarowych po autostradach obniżyłoby również koszty transportu, a to spowodowałoby obniżkę cen towarów. Ale to nie o to chodzi. Chodzi właśnie o działania populistyczne, żeby dosięgnąć jak największą grupę osób i to do nich trafić. Głosujcie na mnie. Nic innego. Zwykła polityka, tak jakby to Pawlak powiedział. Oj, tam polityka, polityka, zwykłe oszukaństwo.
No, w Polsce po prostu rządzą w tej chwili sondaże, mamy rok wyborczy, kampania wyborcza się dopiero rozkręca, więc strach pomyśleć, jakie obietnice usłyszymy w lipcu, sierpniu lub we wrześniu.